We've arrived.
<laughs>
Check the equipment and get set up before
Dawaj latarkę.
To przerwałem grę w Jengę?
investigating.
Znaczy, właściwie to wrzucanie woreczkiem z piasku, ale trudno.
There's been no reports of violence or sightings, but please remain careful.
No i mamy w piwnicy.
Spoko.
Voodoo. Jaki to? No.
Ale mógłbyś szerzej otwierać te drzwi. Mam E, poziom piąty.
Gdzie?
Łazienka.
W łazience przy niebieskim pokoju.
No. Przy wejściu ogólnie.
Położyłem tutaj, ale... Trzeba piszczeć. No i se poszedł w pizdu. No i znowu. Mam laleczkę voodoo.
Odsunąłem się. What is that? Nie, nie mogę wziąć roboty.
Laleczka voodoo. Jeśli ją weźmiesz i zaczniesz szukać szpilki.
Mam ufałkę. Mam ufałkę.
Idę do ciebie. Ale poświeć trochę bardziej. I odsuń rękę.
Jezus, telefon. Nie, to nawet nie mój telefon. Czemu to jest ciemno? W pizdu. Nie lubię, jak jest ciemno.
To ty?
Odkręcił wodę.
To ja, tylko patrzyłam, czy się da w ogóle. Spokojnie.
Co za babsztyl.
Ej, no nie mów tak do mnie.
Dojechała mnie, no kurde.
Ale nie chciałam cię dojechać.
Nie wiem, co odpowiedzieć.
<laughs> Jesteś głupi i masz wesz.
Wręcz nie wiem.
Jak to było coś takiego, nie. Nie chciałam cię, to nie miało być dojeżdżające. O kurde! O chuju, to trafi.
Nie gadaj, że zabiłem obu. Jeżeli tak, to XD. Sorry, przepraszam.
Patrz, jak ją poskładało, stary. <laughs> Jak ją złożyło. Odsuń się, aż zdjęcie kurwa zrobię. Czekaj. Ale ją poskładało zajebiście.
Ogólnie użyłem lalki voodoo.
Ręce i... No co ty dup? A ty jesteś chuj. Chuj nie kolega.
Chuj, chuj, nie kolega.
Dominik użył lalki voodoo. Dlatego nie żyje.
Krucyfiks się właśnie spalił.
Ty gadasz.
Okej.
Słyszałem, jest pismo ducha.
Ale on się pierdoli na tym... Na tych drzwiach.
Chodź tu, bo sam nie idę, chodź tu.
Ale ty wiesz, że już mamy ducha.
Tak, wiem. Jak chcę sobie zdjęcie zrobić tego. Pisma.
Spoko.
Im więcej zdjęć, tym więcej hajsu, nie? I expa. Chuj, chuj, nie kolega, chuj, chuj, nie kolega. Boże!
No właśnie.
Myling, co ci się dzieje? Dobra, bo mnie wkurwia ten dźwięk.
No i się udało.
Some jobs ready for you.
To koniec na dzisiaj.
O Boże.
Chociaż nie.
Zapomnieliśmy
Straszne.
zrobić pobocznych misji.
No.
Straszne, chuj nie kolega, chuj.
O!
Dominik, to ja na tych czujnikach sobie siedziałam, już jak już się bawić.
A no tak.
Chuj nie kolega.
To nie duch, to ja.
Chuj nie kolega.
No tak, wspomniałem, że my też możemy poświęcić ten.
Za co ta lalka voodoo, co? Za co?
Nie wiedziałem, że to cię zabije. Ja myślałem, że to będzie mnie zabijało.
Nie, to ty po prostu wywołujesz ducha, a nie, że duch poluje na osobę, która użyła laleczki voodoo. Ty po prostu wywołujesz samego ducha, ale to już leci na wszystkich.
A, czyli...
<laughs>
A, i on... Nie, i ty się skryłeś? I znowu ten krucyfiks spalił.
A wiecie, co było piękne?
Co?
To...
Wiecie, co jest piękne? Piękne jest to, że akurat znalazłem w piwnicy czaszkę, która była idealnie jeszcze właśnie w miejscu, gdzie jest schowek dla człowieka. Więc ino zgasły światła i już usłyszałem ino takie u góry a ja mówię takie, zajebało kogoś, nie?
Jezu. No.
Zrobiłem sobie zdjęcie, posiedziałem chwilę, ale mówię takie, zabiło, czyli już jest po hancie, nie?
<laughs>
I wchodzę, zapalam światło i wypierdalam stamtąd i no patrzę, jak ta Iza leży ze skrzyżowanymi nogami w progu.
No. Ej, no ale bo to było tak, że nagle patrzę, światło gaśnie i
A i no potem ino się Dominik chwali, a tylko potem ino Dominik idzie z busa i się chwali, ha, użyłem laleczki voodoo.
właśnie to słyszałam, bo ja stałam przy swoim ciele i patrzę, ja użyłem laleczki voodoo i taki podjarany. <laughs> Ej, ale ja sobie idę i nagle gaśnie światło, no nie? I nagle, i myślę sobie, o hunt, wyciągnę krucyfiks i dupa, bo nagle patrzę, coś mnie je i tylko mam takie, o, znowu mnie zje. I to był Dominik.
Tylko że właśnie krucyfiks raczej, jak dobrze wiem, on, nie wiem, czy on działa w ręce.
Nie mam pojęcia.
Został spalony na ziemi, ale nie wiem, czy w ręce działa.
Czasem jak jest tak delikatnie, no to działa.
Chyba tak.
Na przykład temperatura się w pokoju podnosi, jak używasz, masz w ręce. No nie, ale... Jakie jaja.
Ogólnie Joker nie chcemy grać na koszmarnym.
Ale mam kosz... Nie, nie, nie.
I
Nie,
Dlatego razem gra
koniec dzisiaj.
nie chcemy grać z laleczką voodoo. Dominik, z laleczką voodoo nie chcemy grać.
Uwierz mi, że z nim nie chcesz również grać, jak znajdziesz kartę Tarota. Ja znalazłem kartę Tarota, debil użył kurwa i umarł, nie? Bo akurat wylosował kartę, która wypada 1%, czyli momentalna śmierć.
Jezu.
Tak.
Ja bym tego po prostu, w sensie nie chodzi mi o to, tylko po prostu nie wiem, czemu chciałeś tego użyć.
Dymbał. No.
Co cię podkusiło, że...
Bo to jest Dominik.
<laughs> Dominik?
On wszystko chce używać. Użył kart Tarota, użył teraz laleczki voodoo, a jak graliśmy ten, to o takie dawaj, dawaj, od ten. Odpalimy pentagram, odpalimy pentagram.
Ale graliśmy z Dominikiem, z innym ziomkiem i on był jak... I też mieliśmy pentagram i był jak, ej, dawaj, wywołamy ducha.
No.
Dominik, nie, nieładnie, ale patrz, teraz jest wyższy od nas, bo lewituje.
Dobra.
Dokładnie.
Lewituje.
Więc pa.
Mądrala.